Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Radowity. Słuchajcie, dzisiaj kolega tam jest łysy, nie wiem po której stronie. Dzisiaj jest, są mali giganci na dwie kamery. I tak słuchajcie, oboje jesteście małymi gigantami, nieważne kto ile ma lat może dołączyć do małych gigantów, bo seria jest jedna dla słabych, dla lepszych graczy. Jeżeli chcesz wziąć udział w małych gigantach, ustaw teraz łapeczkę w górę, subskrypcję, bo dobijamy sto pięćdziesiąt tysięcy. I chyba to było na tyle. Napisz w komentarzu e, swój nick, swoje, swoje osiągnięcia jakieś i będziesz mógł wystąpić. No, albo zrobić zgłoszenie. A przed wami KonikTV, możecie go znaleźć na YouTubie, a może go znacie, może tu jest trochę widzów od Konika i możesz się przedstawić, Konik. <laughs>
Siemaneczko, e, mam na imię Kamil, mam dwadzieścia trzy lata. E, tak jak już powiedziałeś, e, mam na YouTubie kanał KonikTV. E, jestem graczem, który właśnie nie słyszy na prawe ucho, e, kompletnie. E, taki mam niedosłuch. No i co, mam trzysta sześćdziesiąt winów chyba, coś takiego. K D S dwa siedemdziesiąt w tym sezonie.
No i tutaj, zobaczcie, jest starszy ode mnie, bo ja mam dwadzieścia jeden lat, a Konik ma dwadzieścia trzy lata. No to słuchajcie, jeszcze dwa lata dla Konika i już jedną nogą w grobie.
Tak jest.
<laughs> Oczywiście żartujemy sobie, żartujemy sobie i lecimy może one v one, co?
Dzięki. Okej. Na jeden, tak?
Dobra, na jeden, no. Dawaj, jestem ready, ready?
Ready.
Okej. O, widzicie, Konik to nie jest jeden pierwszy lepszy gracz.
O, pompa się nie pompi.
Nie pomp, a to jest, to jest, to jest normalne, nie?
Mówisz, że to jest normalne, że pompa się nie pompi.
Aha.
Aj!
Uuu, prawie, prawie.
<laughs> Nice. Ready, go.
Do trzech wygranych, jak coś gramy, nie?
O!
O, przeskoczyliśmy chyba.
<laughs>
Ty przeskoczyłeś, ja przeskoczyłem. <laughs> Poczekam na ciebie, poczekam na ciebie, nie?
Dobra, dobra. No daleko, e, daleko nie spadłem, nie?
Hmm. O, już możemy lecieć, co?
Okej.
Uuu. O, nice.
Nice.
Super, jeden jeden. Dawaj.
Oczywiście.
Okej.
A ty cwaniaku.
O, teraz trochę inaczej. O!
A?
O!
Ajajajajaj.
A, chcieli zrobić to ze skokiem, co?
To. <laughs> Ja tak popatrzę.
<laughs>
No.
O! A, jest dwa jeden. O. No i tu? Co, nie chciałeś?
O kurczę.
Ja już wszystko wiem, byku.
Wszystko wie.
<laughs> Uh. Oj, oj. Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, ale wyszło, co?
Nice.
To się robi?
Tak jest.
Okej, okay, let's go. Uh!
A!
Uh! <laughs> Najsik, trzy dwa dla siebie, konik. Dobra, mordy, słuchajcie.
G G.
Lecimy sobie teraz na meczyk duo i widzimy się już za chwilę. Słuchajcie, my jesteśmy już w meczu duo i lecimy sobie na przyjemny parking, zaparkować nasze fajne parasolki. Nie wiem, czy ktoś tu w ogóle zleciał, czy nikogo nie widzę. Nie no, jedna ekipa musi tu być, niemożliwe, że tu nikogo nie ma. Dobra, możliwe jednak.
<laughs> Możliwe jednak, no na razie nikogo nie widzę.
No. Może ten wir choć wylecimy, co? A są. A mówiłem, że są?
A jednak.
A, widzisz. Jest jeden gościu i on o mnie nie wie, stary.
Okej, ja tutaj już
On se po prostu idzie, on ma johny Wicka. O.
dostał mocno.
Hello!
<laughs>
<laughs> Masz tutaj M-kę.
O.
Jakbyś chciał, to jest nawet for you.
Myślałem, że koleś.
Nawet masz R P G.
Dobra, myślę.
Gdzie tą M wziąłeś? A, tutaj, dobra.
Tam leży, no.
Sorry.
Dobra. No dawaj, wslecimy sobie do tego. Oj, coś tam.
Ogień. W ogóle mam trzy granaty.
Nie wiem, granatnik. Premium, granaty premium. <laughs> Tu jest gościu. No chyba będzie od razu ziom. A nie, nie będzie od razu ziomka, to jest dwóch gości.
Kurczę, jestem daleko.
Leży jeden, spokojnie, spokojnie, byczku. A drugi ma zero. I drugi leży.
O. Będą ze strefy wychodzić.
Leży, leży jeden.
Mi się buduje. Kolapsa dostał.
Na drzewie jest.
Minus czterdzieści.
Leży. No i super.
Nice.
Dwóch załatwiłeś.
Tak.
<laughs> O, goście.
Kurka.
A, niech się poważni ludzie, ty.
To oni. Paleli. Biorę sztucerka.
Dobra, jest. Kampią na tym.
Na dronie.
Dostał jeden. Ta, na dronie kampi gościu. I za łupy strzela. Niepoważny kon. Idę do tego, wiesz?
Masz może jakiegoś launchpada, żeby stąd zrotować?
Mam... A nie, nie mam. A mam beczkę. I idę, poczekaj, ja sobie itemki podniosę.
Tak?
Czekaj, wezmę tą beczkę, wypiję, wiesz? Mam jeszcze lotnię. I tak musimy lecieć, stary, bo z pięćdziesiąt sekund do strefy.
No. To strasznie daleko.
Mhm. To idź już do strefy, nie? Leć sobie już spokojnie.
Dawałem, bo to takie, wiesz, jest...
Tam są goście.
No, strasznie można tym uciekać, nie?
Ale jak się samemu ma uciec.
Ale
<laughs>
tego, każdy, każdy sezon się zaczyna, każdy hejtuje, nie? Ale później człowiek się po prostu przyzwyczaja.
Wrócili się. Jeden zero.
Jeszcze plecy mamy. Dostał, biało, leży.
Nice. Za tobą.
O nie, wleciał mi do kratki. To jest obok ciebie zaraz. Nice.
Leży. Dobra.
Ale dostałem dwie buły takie maśniutkie.
Mam, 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 spokojnie, mam ogniska trzy, mam piętnaście bandaży i, i, i dwa shieldy.
Ja też mam ognisko.
No i super. No to rozstawiamy, imprezka. <laughs>
Dobra, niech się strzelają. Ogólnie.
Sorry, bo ci te schody postawiłem. Dobra, chcesz jeszcze bandaże? Trzymaj. Trzymaj, potka. Typy uważaj.
Uwaga, R P G.
No, niepoważnie. Ja buduję, ja buduję, ja buduję, spoko.
Niepoważni ludzie.
Mam tu.
Za nami kulki są.
Mhm. Będą tuszować.
O, i mają heavy. Ja będę naczeszować, wiesz?
Okay. Biało. Leży.
Moja pułapka.
Minus siedemdziesiąt. Plecy.
Czekaj, ognisko położyłem. Uważaj, R P G.
R P G, R P G, no. Aha. Nie mam maców.
Leży. Gdzie ten gościu jest?
E, gdzieś z W, S W, W.
Tego, co powaliliśmy.
Tam lucik jest. Biało.
Okej, dobra. Leży.
Nice.
Kurde. Ale powiem ci, że Teamwork teraz fajnie poszedł, co? Mam shield dla ciebie.
No kurczę. Ja.
Czekaj, nie. Ognisko jeszcze mamy. Trzymaj shield, byku.
O, sorry.
Spoko, spoko, dawaj. Podskocz.
Okej. Dobra.
Dobra. Wyhealujemy się od razu.
Lecimy dalej.
No, przeładujemy wszystko. Chcesz macy?
Nie, mam w sumie już teraz.
Ile masz?
Wcześniej nie miałem. <laughs> tysiąc dwieście mam.
Ile masz? Okej, ja mam prawie trzy tysiące.
Także luźno. Dobra, lecimy chyba, nie?
Jest to coś ciekawego? O, długa heavy sniper. Zajebiście. No i double, double.
Ja chyba też właśnie heavy sobie wezmę.
Chcesz heavy?
Nie, mam, mam.
Okej, dobra, ja gram na dwie. Mm, tam kulki dwie, jak coś. Trzeba, przylecieli kulkami i nam oddali od razu. Ale super ludzie, naprawdę.
<laughs> Tak.
I tam są goście.
Przynieśli, no. Nie. Podjechali elegancko.
Tutaj jest gościu jeden. Możemy go w sumie dojechać, co? On jest chyba... On jest chyba słaby. Poza tym nas jest dwóch, stary.
Stał? Prawie. Minus osiem leży.
Najsik. No i super. Kurde, karasz. Karasz gości.
Karanko.
<laughs> Dobra, ostatnia trójka nam została. Trójka z matmy kiedyś była dobra. <laughs>
<laughs> Kiedyś.
To było.
Na studiach dalej jest. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Dobra, gdzie są ci goście?
No właśnie, kurczę, tak się rozglądam i
Dobra, to ja mam kulkę, to ja poszukam, co?
mogę dojrzeć. Kamperzy.
No i muszą gdzieś tu być, nie? Ten bo...
E, gdzieś z S E był strzał.
S E?
E, S E, E, coś takiego.
Mhm. Widzę. Gościa tutaj.
Wiesz, ja mam tą wizualizację, nie? <laughs>
O. O nie, to nie był gość, to był słup, stary, sorry.
Są na... Leci launchpadem.
O, tam jest.
sto trzydzieści dwa?
Aha, widzę. sto trzydzieści dwa?
sto trzydzieści trzy? Nie, trzydzieści dwa.
O, ale głowa! O, kurde.
Nice.
Zabolało mnie, wiesz to. <laughs> Gdzie on leży?
Się chyba zdziwił.
Zdziwił się, co? Jak, kurde, jakbym dostał tylko baby, musiał się nawet się denerwował. Mamo, mamo, kupuj drugą klawiaturę, przez przypadek ją zalałem. Tak naprawdę to rozwalił pewnie. Hmm.
Monitor przez okno wylatuje.
<laughs> I ten drugi gościu powinien gdzieś tu jeszcze się kampić.
Kurczę, no. Tu jest jakiś turtl. Ale nie wiem, czy on był po prostu już wcześniej.
Tutaj jest coś. Mi się wydaje, że to jest gościu.
Jest, no.
Masz gościa tam? U mnie, u mnie jest! LOL! Ej, gość jest u mnie. What? Dasz radę, byczku?
No, koleś ma dwadzieścia H P. Leży. Idę.
Tutaj ziomek jest u mnie.
Lecę, la-, raczej lecę. O!
Weź, W P mi Huba! W P mi Huba, pozdrawiam.
Nice.
Chcesz konik może kogoś pozdrowić?
Oczywiście pozdrawiam wszystkich twoich widzów. Paru moich. <laughs> No i co, no i myślę, że to wszystko.
No, a ja bym chciał was zaprosić na kanał Konika. Link znajdzie się w opisie, możecie zasubować i będzie mu na pewno bardzo miło i mi będzie bardzo miło. Także trzymajcie się, dziękuję za oglądanie.
<laughs>